Cześć, ja jestem HIV, a to jest ZagraniE, odcinek poświęcony testowi słuchawek Sony. Modele Pulse oraz Gold. Słuchawki. Akcesorium, bez którego ja nie potrafię żyć. Są mi bardzo przydatne podczas gry nocną porą, aby nie budzić domowników, korzystam z nich namiętnie. Ja posiadam słuchawki Sony Pulse. To są słuchawki, które zostały wydane przy okazji konsoli PS3, czyli już jakiś czas temu. Są na rynku całkiem, całkiem długo. Ja posiadam je od roku, w związku z czym zdążyłem je solidnie przetestować i wyrobić sobie na ich temat zdanie. Bardzo myślę już obiektywne po takim czasie. Mój kolega kupił niedawno słuchawki Sony Gold. To jest nowa wersja słuchawek, która trafiła na rynek bardzo niedawno, po premierze PlayStation 4. Miałem przyjemność testować je kilka dni, w związku z powyższym spróbuję te modele zestawić, ale po kolei. Na pierwszy ogień idą słuchawki Sony Pulse. Założę je na głowę, żebyście wiedzieli, jak to wygląda. Nie bez znaczenia jest to, na które ucho, która muszla wchodzi. Jest kanał lewy, kanał prawy. Zawsze pamiętajcie o tym. Gdzieś tu w środku będzie LR, czyli left, right. Proszę bardzo. Tadam! To są słuchawki bezprzewodowe i to jest ich największa zaleta. Aby działały w trybie bezprzewodowym, mają coś takiego. Coś jak pendrive. Dokładnie tak samo to wygląda. Działa już niekoniecznie tak samo, ale podobnie. W sensie takim, że wpycha się to do konsoli, do portu USB. I tu są mądre, mądre procesory prawdopodobnie, które wysyłają konsoli, znaczy słuchawkom informację, że mają działać tak, a nie inaczej. Co to znaczy? To nie są zwykłe słuchawki, tylko mają bardzo fajne, predefiniowane tryby, a także, co najważniejsze, to jest model z wbudowanymi wibracjami. Działa to mniej więcej tak samo jak DualShock, tylko że na głowie. Otóż w trakcie uderzeń basowych te słuchawki drżą na głowie. Drżą na tyle intensywnie, że po kilku godzinach zabawy głowa potrafi boleć, dosłownie. Znaczy nie taki ból, jak jest migrenowy, tylko fizycznie boli tutaj górna część czaszki, tu gdzie pałąk się z nią styka. Bardzo interesujące. Ale uwaga!
Natężenie tych wibracji można płynnie regulować. Tutaj na słuchawkach na obudowie jest kilka potencjometrów. Ja o nich później powiem trochę więcej. I jeden z nich służy do regulowania intensywności wibracji. Można zrobić na 100%, ale można je też zupełnie zniwelować, puścić na 0%, jeśli to komuś przeszkadza. Pozostałe potencjometry to m.in. natężenie głośności, czyli volume, od 100% oczywiście znowu do zera, do absolutnej ciszy. Można je wyłączyć. A poza tym jest kolejny potencjometr, który odpowiada za stosunek natężenia głosu jakby z gry, dźwięku, a czatu, czyli można rozmawiać. Dlaczego? No, można rozmawiać dlatego, że w słuchawkach wbudowany jest mikrofon. Sprawuje się to wyśmienicie. Jakość dźwięku jest bardzo dobra. Ja wielokrotnie pytałem osoby, z którymi rozmawiałem, grając, o to, jak oceniają jakość dźwięku i oceniały ją bardzo wysoko. Także mikrofon wbudowany jest bardzo dobry. To jest bardzo, bardzo wygodne rozwiązanie, bo nie ma tutaj, powiedzmy, mikrofonu na pałąku kolejnym, tylko się mówi w powietrze. Bardzo fajna sprawa. Także te potencjometry są tak ułożone, że najważniejsze funkcje zawsze obsługuje się na lewym uchu. Czyli w prawym pewnie gracz trzyma joypad, większość graczy przynajmniej, a lewym wtedy steruje. Oczywiście w prawym uchu też jest co nieco do grzebania, a mianowicie tryby predefiniowane muzyki. Tam są profile pod strzelaniny, pod wyścigi, pod bijatyki i tak dalej, i tak dalej. Jest ich chyba 7. A niedawno na PlayStation 4 pojawiła się aplikacja, dzięki której pojawiają się dodatkowe tryby, które można wgrywać do tych słuchawek. Łączy się z konsolą, kabelkiem i przesyła się do słuchawek dodatkowe tryby. Także świetna, świetna sprawa. Oprócz tego, że słuchawki są bezprzewodowe, można je połączyć z urządzeniem również kablem. W zestawie jest dołączany taki kabelek. Jack, proszę bardzo, wpycha się do słuchawek. A z drugiej strony do joypada można podłączyć. W przypadku PS4. Do PS3 się nie da niestety, no bo nie ma wejścia w joypadzie. W tym momencie można grać na kabelku i rozmawiać. Świetne rozwiązanie, bardzo przydatne, szczególnie jeśli słuchawki się rozładują. Co nie jest takie trudne, bo powiedzmy, że to jest pięta achillesowa tych słuchawek, bo wystarczy bateria na około 6 godzin grania. Dużo to czy mało, to jest kwestia indywidualnych potrzeb. Według mnie mało, ponieważ ja czasami potrafię dłuższe sesje robić, więc wtedy jest lipa. No ale cóż, wtedy kabelek pomaga.
Jeśli są te słuchawki podłączone kabelkiem, to niestety one wtedy działają w trybie pasywnym. Nie ma tego basu, to są wtedy zwykłe, najzwyklejsze w świecie słuchawki. Nie ma poweru. Oprócz tego, że można je podłączyć do PS3, do PS4, działają też świetnie z PC-tem. Wystarczy włączyć do portu USB ten Jinx. Cyk, sterowniki się same wyszukają, zostaną wyszukane przez system, zostanie to zainstalowane i działa na PC-cie, także rewelacja. Ja ciągle żongluję tym pendrive'em, nazwijmy to. Ciągle wędruję między PS3, PS4 i PC-tem. No i tyle. Oprócz tego ze słuchawek korzystam w przypadku PS Vity. Jak gram, też podłączam przez kabelek oczywiście. Gra się wyśmienicie. Tak jak mówiłem, no nie ma tego poweru, który jest w przypadku PS3 lub PS4, no ale można z tym żyć. Jakość dźwięku jest moim zdaniem bardzo dobra. Nie zadowalająca, tylko bardzo dobra. To jest jednak Sony, więc a Sony ma sprzęt nagłaśniający całkiem w porządku. Pamiętajcie, że ten sprzęt nie jest jakoś super, super drogi. Pulsy kosztują około 500 zł. Co ciekawe, one są w tej chwili nawet nadal droższe niż Goldy. Ale to dlatego, że mają te wibracje, które są warte grzechu. Tak naprawdę powiem Wam, że ryczą te słuchawki jak dzikie. Pełny power łeb urywa. Na dłuższą metę łeb urywa. Co się tyczy ergonomii, one są bardzo wygodne. Tak jak mówiłem, często zaliczam z nimi sesje dłuższe niż 6-godzinne. Muszle są tutaj bardzo, bardzo, bardzo miękkie. Nie męczy się to ucho po wielu nawet godzinach. Oczywiście poci się, bo to jest normalne. Po pewnym czasie ucho się poci, ale inaczej być nie może, nie ma hiperwentylacji. Co ciekawe, te słuchawki można wykorzystać na przykład do słuchania muzyki z telefonu, co jest oczywiste, w dwóch wariantach. Można oczywiście podłączyć znowu kabelkiem, albo trochę zaczarować i zrobić taki bajer. Przejściówka z ładowarki, do niej podłączyć pendrive, jak zwykle nie tą stroną. Wiecie, trzeba zawsze kilka razy obrócić, dopiero pasuje. To wpina się do kontaktu, żeby było zasilanie. Natomiast kabelek tutaj trzeba wetknąć, cyk, a z drugiej strony do telefonu. Trochę to dziwne, trochę to zagmatwane, ale cyk do telefonu, to do gniazdka jest zasilanie. Włączasz wtedy słuchawki i masz bezprzewodową muzę na przykład z telefonu. Jakość dźwięku jest w tym przypadku dobra, ale gra dosyć cicho. W porównaniu, jeśli podłączyć bezpośrednio, w ten sposób chciałem pokazać, jeśli bezpośrednio połączyć słuchawki z telefonem, grają one wtedy znacznie głośniej.
Co mi się bardzo podoba, to design tych słuchawek. One wyglądają kosmicznie. Znaczy, można powiedzieć, <laughs> można zarzucić im, że są trochę odpustowe, bo są takie chromowane, bo tu mają powierzchnię jakąś świecącą. Ale dla mnie to jest bajer. Dla mnie to jest bajer, aczkolwiek niekoniecznie chciałbym w nich wyjść na ulicę. Tak mi się wydaje, to jest oczywiście tylko moje zdanie. Goldy są znacznie bardziej skromne, ale chyba bardziej na ulicę pasują. Czy warto kupić te słuchawki? O tym będzie za chwilę. A teraz przejdę do Goldów. I proszę bardzo. Sony Gold. Słuchawki minimalistyczne, bardzo proste w designie, ale przy okazji eleganckie. Eleganckie, lecz jednocześnie patrząc na nie można odnieść wrażenie, że to jest tani sprzęt. Plastik, prościzna, dwa kolory na krzyż. Nic, co by przykuwało oko. Tylko czy słuchawki mają być piękne, czy mają dobrze grać? I jak to jest z tym graniem w ich przypadku? Moim zdaniem lepiej grają pulsy. Po pierwsze mają potężny bas. Potężny, który łeb po prostu urywa. Tu nie ma basu w ogóle. Tutaj dobrze słychać wysokie tony, ale nie ma basu. To przeszkadza, szczególnie jeśli się długo grało na pulsach i wskakuje się na te słuchawki. Jest dziwnie. Po prostu jest dziwnie. Nie rozumiem tego. Znaczy, <laughs> rozumiem, ale do tego zaraz, zaraz przejdę. Te słuchawki nie mają potencjometrów. Tylko mają takie klawisze. One działają skokowo. Nie można na przykład płynnie poruszać potencjometrem, no bo go nie ma. <laughs> Bardzo mi brakowało tej opcji tutaj. Wszelkie pozostałe funkcje są powielone tak naprawdę z Pulsa w przypadku Goldów. Co mi się w nich podoba, to to, że można je bardzo fajnie składać. Cyk, cyk. I to jest bardzo wygodne do transportu. Po kilku godzinach grania powiem Wam, że czułem troszeczkę dyskomfort. Pulsy są dla mnie zdecydowanie bardziej wygodne. A mówię o 5-6 godzinach grania. Ale być może to dlatego, że do pulsów zdążyłem się przyzwyczaić. To jest rok hardkorowego grania na nich, po kilka godzin dziennie zazwyczaj, czy też nocnie, więc mogłem się przyzwyczaić. Pulsy są troszeczkę cięższe, te są lżejsze, ale to nie ma znaczenia, myślę, większego.
Sony poszło z duchem czasu i zmieniło port do ładowarki. W Goldach jest to micro USB, natomiast w Pulsach jest to mini USB. Czyli dokładnie te same porty są, które były w przypadku joypadów. DualShock 3 też był ładowany przez mini USB, tak samo jak Pulsy, czyli została zachowana konsekwencja, bo DualShock 4 jest na micro USB i tutaj Goldy też dedykowane PS4 są na micro USB. Czy wspomniałem o surroundzie? Oczywiście, że nie. Oba modele wspierają system 7.1, czyli dźwięk przestrzenny i powiem Wam, że sprawuje się świetnie. Szczególnie w grach akcji. Ja gram w Call of Duty bardzo dużo i dźwięk przestrzenny bardzo mi pomaga w pewnych sytuacjach. Goldy mają jedną zaletę. Bardzo dużą. Patrzę na nie, macam je i wychodzi na to, że tutaj nie ma co się zepsuć. Kompletnie nic. A jak to wygląda w przypadku pulsów? Teoretycznie też nic się nie powinno psuć. Po włożeniu słuchawek na głowę, ruszając nią, można czasami usłyszeć trzeszczenie delikatne. Znaczy w tej chwili na przykład poruszam łbem i nic mi nie trzeszczy, ale są sytuacje, w których jest to słyszalne. Dlatego, że jest tutaj kilka, nazwijmy to, mechanizmów ruchomych, dzięki którym te trzeszczenia występują. Nie są nachalne, szczególnie jeśli gra głośno muzyka, tego nie słychać absolutnie, ale jeśli jest jakaś przerwa, cisza, to potrafi czasami irytować, przeszkadzać w jakiś sposób. Ale nie to jest największą wadą tej konstrukcji. Zobaczcie tutaj. Te słuchawki mają wadę konstrukcyjną, która je wyklucza tak naprawdę z zakupów. Pękły. To jest wada konstrukcyjna. Wiele, wiele jest na ten temat informacji w internecie. Mianowicie w miejscu, gdzie są silniczki DualShocki wbudowane, nazwijmy to, wibratory, coś wyszło nie tak z materiałem, inżynierowie dali ciała i to się łamie. Niestety. Świetne słuchawki, ale powiem Wam, że to je po prostu dyskwalifikuje. Kosztują tyle szmalu, 500 zł około, Goldy 400. Tyle szmalu i niestety się psują. Proszę bardzo.
Grają świetnie. Funkcjonalność na najwyższym poziomie. Rewelacja. Ale tak być nie może. Ja właśnie, znaczy to, co widać tutaj, to się stało po roku. Ludzie pisali o tym na forach internetowych, ale nie wierzyłem, że coś takiego zdarzy się mojemu egzemplarzowi. Niestety się zdarzyło. Rok intensywnego grania i dupa po słuchawkach. Znaczy one działają nadal, natomiast lada dzień odpadną te muszle. Po prostu odpadną. Na jakichś kabelkach będą zwisać i to wszystko w temacie. Szkoda, ja biorę się za reklamowanie tego produktu. Być może dostanę nowy egzemplarz, może nie, może będę walczył ze sprzedawcą. Zobaczymy, co z tego wyniknie. I dam wam znać. Co kupić? Wybór należy do was. Trzymajcie się, cześć. Po włożeniu słuchawek na głowę można odczuć nie ma klawisza do zmiany do PS3. Czy ja wspomniałem o surroundzie? Oczywiście, że nie. Sony poszło na czary mary i słuchanie telewizji. Dupa. Co mi się bardzo podoba, <clears throat> świetnie jakby otulają ucho. Ja posiadam je od roku, w związku z czym natomiast odcinek poświęcony testowi słuchawek.
Słuchawki. Dla mnie jedno z najważniejszych